Dzień dobry Słoneczka, z tej strony ciotka Irse, witam Was na moim i Samca Alfa kanale we wtorkowym speedbuildzie. Słuchajcie, mam dzisiaj dla Was domek, który był w pewnym stopniu wyzwaniem. Wyzwaniem otóż po pierwsze takim, że oczywiście lecimy na ograniczonej ilości dodatków, ponieważ to był domek na zamówienie. Poza tym miałam tylko 40 tysięcy simoleonów, a parcele 64 na 64. Więc tak, no obyło się bez zbędnego clutteringu, oczywiście nadużyłam debuga i co ważne, ten domek miał być dla rodziny takiej trochę sporej, bo bodajże 2 plus 3 oraz dla rodziny zajmującej się ogrodnictwem. Tak, więc musiał być duży, wypasiony ogród na zapleczu oraz oczywiście szklarenka. Wymogiem też były dwie łazienki, no ja się rozpędziłam i zrobiłam łazienek 3. Ponieważ jedna na dole jest taka pralnio-łazienka, można powiedzieć taka półłazienka. Oraz no, zrobiłam 3 sypialnie, jedna jest dzielona, czyli dwoje rodzeństwa w jednej sypialni. Oczywiście rodzice na dole jako tak zwany master bedroom z dostępem do własnej łazienki, a na górze dzieciaki mają jakby swoją łazienkę. Mam nadzieję, że domek się spodoba. Powiem Wam, ja się bawiłam fajnie, poza problemami technicznymi, które miałam pod koniec. Bo miałam, nie wiem dlaczego, ale kiedy próbowałam kopiować rzeczy z debuga i ogólnie robić ogród, komputer mi się masakrycznie, ogólnie Simsy, bo komputer sam w sobie nie, ale Simsy mi się masakrycznie cięły. Słuchajcie, to była jakaś paranoja, ja czułam, jak mnie leciutko krewka zalewa. No ale jednak mam nadzieję, że coś tam się udało zrobić. Nie udało mi się nagrać całej końcówki, jak już tam, że tak powiem, koloruję trawę, jak dodaję jeszcze parę krzaczków i pewne rzeczy zmieniam, ale jakby co, domek będzie no, oczywiście do pobrania w galerii, jak go udostępnię, ale będzie do pobrania w galerii. I właśnie, co zawiera? Zawiera 4 pory roku, psy i koty, miejskie życie, licealne lata, razem raźniej, wystrój marzeń, wiejską sielankę, mali obozowicze, wiejską kuchnię, przygody w dżungli, wielkie pranie oraz wytworne przyjęcia. To znaczy mam nadzieję, że udało mi się te wszystkie dodatki, że tak powiem, zawrzeć. Jak mi się nie udało, to bardzo przepraszam. Mam nadzieję też, że nie przegięłam z ilością, że wiecie, no przez przypadek gdzieś tam nie zaszalałam i nie dałam jednak o ten jeden dodatek za dużo. Jeżeli, to mam nadzieję, że to było w tak małej ilości, że w razie czego po prostu przyjdzie go skasować i będzie spokój. Kolejna sprawa, domek miał być też w ciemnej zieleni, więc do ciemnej zieleni bardzo mi jakoś tak pasuje biały. Biały jest takim bardzo neutralnym i wdzięcznym kolorem, więc powiem Wam, że chyba ogólnie sama wprowadzę tutaj moich simów, ponieważ teraz moi simowie mają 4 konie, haha, rancho weszło trochę za mocno.
I tam, gdzie zrobiłam taki fejkowy, ale to zobaczycie już pod koniec, fejkowy ogród na kapustę, gdzie tak pomyślałam, że osoba grająca w tym domku może sobie w późniejszym czasie, jeżeli ma wiejską sielankę, zrobić te grządki na duże warzywa, duże te wszystkie na dynie, bakłażany, wielkie grzyby i po prostu tam sobie to podhodować. Ale tak, ja tam się zastanawiam, czy ja sobie tam po prostu stajni w razie czego nie zrobię. Ponieważ jestem całkiem zadowolona z ogrodu, co jest rzadkością. Powiem Wam tak, dla mnie to jest taka trochę rzadkość, ale zrobiłam bardzo symetryczny ogród, który mi się po prostu fajnie robiło. Ale jak już mówiłam, nadużyłam trochę debuga. Czy dobrze, czy źle, jakoś to trzeba było sobie z tym poradzić. I powiem Wam, troszeczkę żałuję, że w wystroju marzeń jednak po pierwsze nie użyłam mebli kuchennych z wystroju marzeń, a po drugie, no ale fundusze, powiem Wam, bardzo oszczędzałam, bardzo się starałam, żeby było większość sprzętów, które są potrzebne do rozwoju Simom. I też przede wszystkim rozrywki, więc jak jest i telewizor, tak jest półka, regał z książkami, jest komputer, czyli takie można powiedzieć podstawy podstaw. Ale powiem Wam, jeżeli chodzi o wystrój marzeń, troszkę żałuję, że ta zieleń na kanapie nie jest taka intensywniejsza, taka mocniejsza, bardziej butelkowa zieleń byłaby po prostu genialna. Mogłam również użyć tych takich kanap, co są z podstawki, one nie są za drogie, ale jednak jakoś tak bardzo, bardzo chciałam użyć tej kanapy. Uwielbiam kanapę modułową z po prostu wystroju marzeń i to mi przypomina, że IE obiecało więcej kanap modułowych. IE ogólnie dużo rzeczy obiecało, a jakoś tego nie widać. I powiem Wam, sezon się kończy, a miały być jeszcze dwie kolekcje. Nagrywam ten filmik przed 19, więc może coś jeszcze dzisiaj się pojawi. Jeżeli się pojawi, no to pewnie spodziewajcie się jeszcze jakiegoś dodatkowego materiału na kanale. No bo jednak co jakiś czas będziemy coś tam wrzucać. No zobaczymy. No zobaczymy, miały być w tym sezonie jeszcze dwie kolekcje po ranczu. Na razie cisza. Na razie, a przynajmniej ja nic nie znalazłam z informacji. No mam nadzieję, że się coś tam ruszy. O kurczę, no i ten zielony, wiecie co, ja jestem zakochana w tym zielonym. Ja nie wiem, co mi się stało, zawsze uważałam, że zielony jest jednym z takich mniej wdzięcznych kolorów do wystroju, a jednak i użyłam z tej kolekcji wiejskiej tych kafelek podłóg takich kamiennych, bardzo mi się to podoba. W ogóle chciałam, żeby ten domek wyglądał na stary, ale odrestaurowany. Wiecie, o co może mi chodzić. Taki, że rzeczywiście był troszeczkę wiejski, są pewne takie drobne elementy, które jakby zostały po dawnych właścicielach, czy po dawnych członkach rodziny, ale jednak rodzina, która tutaj zamieszkuje i jest, cóż, zajmuje się odrestaurowywaniem go i dostosowywaniem do swoich potrzeb. Tak, nie wiem, czy to dobrze ujęłam, ale wydaje mi się, że chyba zrozumiecie, o co mnie chodzi. Nie przyzwyczajajcie się za bardzo też do obrazu w salonie, Matko, ja teraz o obrazie w salonie, a gdzie my tu już jesteśmy? Już jesteśmy za salonem. W każdym razie ja w pewnym momencie użyłam obrazów, które można pozyskać z obserwatorium, wiecie, tych wszystkich widoków nieba, kosmosu i tego typu, ponieważ to są obrazy dość tanie, a ja uważam, że całkiem spoko wyglądają. Zresztą nie oszukujmy się, jak ma się ograniczony budżet, a jednak ja bardzo lubię w miarę wykańczać te domki, tak żeby one troszeczkę posłużyły, no to ma się jak się ma. Ale tak, ograniczony budżet robi wyzwania, robi robotę. No, powiem wam, że jeżeli też chodzi o pokoje dzieciaków, no to w jednym zrobiłam troszeczkę właśnie dalej ten motyw zieleni, w drugim poszłam trochę, no poszalałam, żeby tak pasował, bo chciałam, żeby trochę to wszystko było takie neutralne płciowo. Ja wiem, kolory nie mają płci i ja to będę powtarzała i tak dalej, ale jednak żyjemy w takim świecie, a nie innym i różowy będzie nam się kojarzył z dziewczynką, niebieski z chłopcem. Bo jakby nie patrzeć, są te wszystkie baby shower, te inne imprezy związane z dziećmi. I jednak jako symbolikę robi się ten niebieski i różowy. O takie czasy. No nie przeskoczymy tego. Powiem wam, jeżeli bym miała syna i miałabym mieć dziecko i chciałby nosić różowy, no to spoko, ja nie widzę problemu. Zresztą robienie sobie czasami problemów z tego, jaki ma kto kolor na sobie, to jest słabe. Serio. Bo jednym się podoba żółty, innym się podoba brązowy, a jeszcze innym czarny. Jak też zauważyliście, nie do końca jest filmik dograny, jeżeli chodzi o wykończenie pokojów dzieciaków oraz łazienki na górze, bo powiem wam, troszeczkę będę skracała te filmiki, bo one są masakrycznie długie i też kwestia po prostu taka, że miło by było, żebyście się nie zanudzili na nich. Tak, nie zanudzili. No po prostu nie chcę, żeby ktoś tam ziewał mi w trakcie oglądania, chociaż powiem wam, powinnam mieć to w nosie, bo tego nie widzę. Ale ja ostatnio tak jakoś powiem wam, że znowu chyba przedawkowywuję pracę i jakieś głupoty gadam. Tak. No cóż, bywa. A właśnie, z takich ogłoszeń parafialnych, czy ktoś by chciał kota? Haha, tak, o kotach u ciotki Irse i samca alfa. Kto by pomyślał? Słuchajcie, moja kumpela z pracy, jakby co, ona mieszka w okolicach Częstochowy, znalazła kotka. Kotek potrącony, kotek jest w trakcie rehabilitacji, prawdopodobnie będzie miał do końca życia niesprawną nóżkę. Jest malutki, słodki, rudy i kochany. I szukamy mu naprawdę, naprawdę takiego z całego serca odpowiedzialnego domu. Domu oczywiście niewychodzącego, który w odpowiednim momencie go wykastruje i będzie w stanie przyjąć kota z niepełnosprawnością, bo jednak on będzie wymagał troszeczkę większej opieki, zaangażowania i jakiejś tam może nie tak uwagi, bo on sobie radzi, on se skacze, on dokazuje i tak dalej i jest ogólnie przesympatycznym małym stworzonkiem. No jednak posiadanie kota niepełnosprawnego wiąże się, no cóż, nigdy nie będzie piękny, może nie być instagramowy i wiecie, no wiecie jak czasami niektórzy podchodzą. No przykro mi, jesteśmy wzrokowcami. Smutne, ale prawdziwe.
Tak, zmierzamy, słuchajcie, powolutku, bardzo powolutku ku końcowi. Jak widzicie, tutaj właśnie szaleję z tym debugiem, aż miło, czy też niemiło. No i ten duży ogród. Powiem wam, duży ogród, który w sumie jakbym się postarała i poużywała dużo kwiatów, mógłby robić taki pseudoogród botaniczny. I tak, ja chyba jednak sobie tą szklarnię, coś w tym stylu sama zrobię. Zresztą jakby ktoś pytał, czy ta szklarnia sama z dachów jest funkcjonalna, korzystałam z niej kilkukrotnie i tak jest funkcjonalna. Działa, daje radę, roślinki w niej rosną, sim się tam kręci i wszystko, przynajmniej tak jak grałam, było ok i było ok. Wiecie co, na razie chyba się wyrobiłam ze wszystkimi domkami na zamówienie, chyba, tak mam nadzieję. Jeżeli o kimś zapomniałam, proszę, zgłaszajcie się. Zgłaszajcie się, bo ja mam sklerozę, nie wiem, czy to jest kwestia za dużej ilości masła, czy słodkiej kawy. Mój dietetyk właśnie się przeżegnał, bo tak przynajmniej podejrzewam, jeżeli to słucha. Ale tak to mniej więcej po prostu wygląda, że mam sklerozę. Mam sklerozę, a nie chcę zawalać za mocno. Tak za bardzo, bardzo mocno. Powiem wam też, się zastanawiam, czy nie zrobić jakiejś na odmianę parceli publicznej i czy nie wrócić do zabudowania Newcrest, ponieważ trochę tęsknię za tą serią, fajnie mi się robi na samej podstawce. Jest to też tak trochę odskocznia, jest to w pewnym stopniu też wymagające, bo jednak nie oszukujmy się, jeżeli ktoś jest przyzwyczajony do większej ilości dodatków, no to podstawka jest taka smutnawa. Tak. Też, jak zauważyliście, zrobiłam jeziorko, bo powiem wam 64 na 64, jeżeli ktoś tam ogarnie i będzie właśnie robił dużo roślinek i hodował, to jeziorko można zawsze zlikwidować i wykorzystać tą powierzchnię jakoś inaczej. Można, ale nie trzeba. A powiem wam też, czekam na aktualizację, żeby simy mogły pływać w jeziorach i innych miejscach wodnych, bo to też miało być. Słuchajcie, albo ja sobie coś ubzdurałam, albo EA naprawdę obiecało bardzo dużo rzeczy i po prostu tego słowa nie dotrzymuje. Serio. Nie wiem, co się dzieje z tą firmą. Inaczej, no, było po tej wielkiej wtopie, czyli ślubnych historiach, było sporo zwolnień i sporo osób, które zajmowały się danymi projektami. Miało być odświeżanie dodatków i powiem wam, jeden został odświeżony dodatek i to pakiet rozgrywki i jest smuteczek, jest marnie. No jest marnie. Nigdy nie sądziłam, że będę aż tak krytykowała EA, no ale sorry, no trochę chyba zasługują. No zasługują. Chociaż powiem wam, Rancho chyba jednak zwiększa ocenę, bo rzeczywiście sympatycznie gra mi się koniarą, zresztą sympatycznie gra mi się w rodzinie, gdzie są konie. Chociaż ja mam konie, no cóż, można powiedzieć uratowane, takie może nie gorszej jakości, ale smutniejsze i trochę cięższe z charakterem, więc jest ciekawie. No cóż, zapraszam do lajkowania, subskrybowania, komentowania. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, by być na bieżąco z materiałami, które wstawiamy na kanale, a na dzisiaj to tyle. Buziaki, pa pa!